Witajcie, z tej strony Radio Planszówki. Jak zawsze wita Was Adam,
I Krzysiek.
czyli podcast o
Grach planszowych i wszystkim tym, co z grami planszowymi jest związane.
związane.
A dzisiaj będzie kontrowersyjnie.
No właśnie, a jak bardzo?
Bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo.
Temat kontrowersyjny, ale no ciekawy i długo rozmyślaliśmy nad tym, żeby...
Czy w ogóle o tym mówić, czy nie? A
Tak, ale postanowiliśmy. Dlaczego w ogóle tak bardzo chcemy kupować najnowsze gry planszowe? To takie nowości. No bo zobaczcie, to jest w ogóle bardzo interesujące, bo
jaki jest powód? Czym się kierujemy?
no właśnie, często jest tak, że wychodzi jakaś nowa gra i tak naprawdę ma ona mechanikę, którą już znamy. Mamy nawet być może na swojej półce gry, które już działają podobnie, a jednak gdzieś cały czas chcemy tą nowość mieć. Robi się trochę taka pogoń za tymi nowościami. I tak naprawdę chcemy się dzisiaj trochę zastanowić nad tym, dlaczego. Skąd to się bierze? No bo...
Dlaczego to nie ma flagi? <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Jak powiedziałeś dlaczego, to mi od razu wskoczył filmik z YouTube'a, dobra.
Dlaczego? Dlaczego tak bardzo chcemy mieć te nowości, mając często setkę gier albo jeszcze więcej, grając w różnego rodzaju już gry.
A połowa prawie nieotwarta. No może nie połowa, no ale niech będzie 1/5 gier czeka na zagranie, tak żeby tak dobrze się nim pobawić, nie?
A z drugiej strony tych nowości jest teraz tak dużo, że gdybyśmy tak chcieli je wszystkie mieć, kupować, nabywać, no to dochodzimy do takiego momentu, że my tak naprawdę żadnej z tych gier nie ogramy dobrze. No bo będzie nowość i zagramy raz, dwa, wyjdzie nowa gra, w którą zagramy raz, dwa, wyjdzie nowa gra, w którą zagramy raz, dwa i takie błędne koło.
Bo nie będzie kiedy. Bo znowu no.
I to jest w ogóle ciekawe, bo nawet ostatnio rozmawiałem z kolegą, który może nie kupuje jakoś bardzo dużo tych gier, nie kupuje tych nowości wszystkich, ale kupił grę, której byłem ciekaw, jak działa. No i nie wiem, kupił ją już jakieś tam pół roku temu. No i rozmawiałem tam gdzieś z nim i pytam go, nie, to jak tam ta gra, jak ci się grało, fajne, jak wrażenia i tak dalej, i tak dalej. Mówi, wiesz co, no tak naprawdę to zagrałem raz i to jeszcze solo, także nie za wiele ci powiem. No, pół roku temu grę kupił, nie? Zagrał raz solo i z dalszej rozmowy w wyniku właśnie to, że no, bo wiesz, bo tutaj w tamtym tygodniu mi przyszła taka jeszcze gra, tam miesiąc temu taka, 3 tygodnie temu taka. No i tak naprawdę, zresztą to taki przykład kolegi, ale ja wiem sam po sobie, że mam na swojej półce gry, które lubię, w które bardzo fajnie mi się grało.
Gra była przyjemna, ale tak naprawdę no nie mam nawet kiedy w nią pograć, bo cały czas pojawiają się jakieś nowości, w które też <laughs> trzeba by zagrać, nie? Zobaczyć. No i teraz pytanie, czemu to tak jest? Czemu my tak bardzo chcemy te nowości mieć, mając często mnóstwo gier nieogranych do końca, a nawet no każdy z nas ma jakieś swoje ulubione gry, w które no przez to też często nie ma czasu zagrać. No jak myślisz, Adamie, czemu to jest tak, że my tak ciągniemy do tych nowości?
Wiesz co, myślę, że jednym z powodów, który wpływa na to, że kupujemy te nowe gry, to po prostu chęć ich posiadania. Posiadania ze względu na przykład, że mamy już jakby kolekcję jedną.
Czyli po prostu kolekcjonujemy gry, a niekoniecznie, znaczy no nie, no gramy w nie, ale znaczy nie, no ja jestem sam przykładem kolekcjonera gier, więc ja lubię gry kupować,
Tak. Czyli to jest jakby taka chęć posiadania tej gry, że fajnie, jak ktoś przyjdzie, to fajnie, żeby ten tytuł
posiadanie, ale nawet nie dlatego, no coś nowego, nie? Żeby mieć.
wyskoczył, nie? Żeby mieć, pokazać.
Żeby być na bieżąco. No, trzeba też przyznać, że jednym z powodów jest też to, że no, tak szczerze mówiąc, teraz nie ma już słabych gier.
Dokładnie.
Znaczy, wiesz, skończył się ten okres, gdzie grę wydawały firmy, które, nie wiem, zajmowały się mnóstwem innych rzeczy. Nie wiem, na przykład sprzedawały zabawki i te gry planszowe to był jakiś jeden z asortymentu, który no czasem był po prostu nietrafiony, była to jakaś słaba gra, którą gdzieś tam firma licencję kupiła. Dzisiaj no, tak naprawdę w wydawnictwach są ludzie, którzy wynajdują różne gry, tak? I to są pasjonaci, ludzie, którzy ograli mnóstwo tytułów, więc oni, no, większość tych gier, które jednak proponują potem do jakiegoś tam podpisania, tak, licencji, nabycia i podpisania umowy, no to to są dobre gry. Więc no, chcemy też posprawdzać te nowe tytuły, jak to wygląda, czy faktycznie ta gra jest tak dobra, jak się o niej mówi. A to jest też kolejna rzecz, czyli coraz więcej no, wydawnictwa zdają sobie sprawę z tego, że dobrze trzeba produkt zareklamować, nie? Czyli PR wokół danych gier. Pojawi się jakiś tytuł albo ma się pojawić, jest zapowiedziany, no to już się buduje wokół niego, tak, PR, już się go pokazuje, już się zachęca, już się pisze, jaka to wspaniała gra, już jakieś recenzje się pojawiają. No i potem my chcemy spróbować, nie? Chcemy spróbować.
No to jest właśnie tak, że przez dobre zachęcenie, czy to reklamą, czy właśnie jakimś filmikami, choćby filmiki same z Kickstartera często są takie świetnie wykonane, dobre zdjęcia, że kupujesz tą grę po prostu oczami, nie?
Świetne, nie? Albo dobre zdjęcia.
I chcesz ją mieć.
No zresztą zobacz, na Kickstarterze to bardzo często jest tak, że my tą grę kupujemy tylko bazując na tym, co nam wydawca mówi, nie? No bo tak, dokładnie.
A nie co jest faktycznie jakiś namacalny dowód.
My często nie wiemy, jak ta gra będzie działać, ba, my nawet nie wiemy do końca, jak ona będzie wyglądać finalnie. Mamy jakieś zapowiedzi, może coś nam się obieca, co czasem też potem się okazuje, że zmiany w czasie kampanii są. No a my już tą grę wsparliśmy, tak? No czyli technicznie ją nabyliśmy. Także no to jest ciekawe, że my czasem po prostu chcemy ją mieć, bo może ładnie wygląda. Często też myślę, że odgrywa rolę to, że są jednak te figurki, które robią robotę i jako same figurki są po prostu fajne.
No. Figurki po prostu często robią robotę i ja bym chociaż, jak miał przykładowo nieograniczony budżet, to kupowałbym gry głównie przez figurki.
No.
Figurki ładnie wyglądają, kupuję grę.
No tak.
I nie wiem czemu, ale bym tak robił.
No bo to jest właśnie jakiś element kolekcjonerski, nie?
Bo... No właśnie.
Że te figurki są jednak fajne, są klimatyczne i tak naprawdę w ogóle się ich potem nie wykorzystuje do innych celów, nie? No bo no, zobacz, no świetny przykład Nemesisa, no bombowe figurki, nie? Dużo ich jest, no ale no co, no wykorzystasz je tylko grając w Nemesisa, no. Tak to one leżą sobie w pudełku i czekają, kiedy zagrasz, no a nie jest to gra, którą wyciągasz na stół co wieczór, no bo musisz mieć ekipę, musisz mieć też czas, żeby pograć.
Co wieczór.
No i teraz rodzi się kolejne pytanie. Czy naprawdę trzeba wszystkie nowości kupować? I żeby od razu tutaj wyjaśnić, my się bardzo cieszymy z tego, że wychodzi mnóstwo nowych gier, że te gry są dobre, że wydawnictwa starają się, tak, żeby...
Robią co mogą, żeby to było właśnie na wysokim poziomie.
Dokładnie. I nas to bardzo cieszy. Tylko teraz takie pytanie, czy faktycznie ta taka pogoń za nowościami jest konieczna? Czy da się z tym jakoś walczyć? <laughs> Wiesz, w rozumieniu takim, czy faktycznie my zdajemy sobie sprawę z tego, że czasami kupujemy gry, które nam tak naprawdę nie są potrzebne.
Kiedyś sobie zdamy <laughs> sprawę, ale
No, kiedy półka wstydu rośnie tam do jakichś niebotycznych rozmiarów, albo kiedy stajemy w końcu przed półką i dochodzimy do wniosku, że no okej, no ja tą grę kupiłem, ale ja jeszcze w ogóle w nią nie grałem. Ba, mało tego, nie zapowiada się, żebym w najbliższej przyszłości w nią zagrał. Czyli kupiłem grę, która tak naprawdę leży. Oczywiście nie chcemy tu robić jakiegoś uogólnienia, bo są osoby, które ogrywają gry i super, i chyba na tym właśnie polega nasze hobby, żeby te gry ogrywać. Ale może czasem warto właśnie przyhamować i zastanowić się, czy na pewno akurat tą nowość muszę mieć. No bo może być tak, że no właśnie, ja mam grę, która jest bardzo podobna, która jest nawet może klimatycznie bliższa naszym upodobaniom, ale ta jest nowa. Więc ja chcę ją mieć, bo ja takiej jeszcze nie mam.
Ta jest nowa, bo jest lepsza. Nowe jest lepsze.
Nie? Tak, nie? To jest trochę tak jak kobiety z butami. No nieważne, że mam 5 par czerwonych butów, ale takich czerwonych jeszcze nie mam, nie?
I jeszcze w dodatku jeszcze jedna rzecz. Nieważne, że one mnie obetrą za chwilę. <laughs> Ale ja muszę je mieć.
Bo są ładne.
Bo są ładne.
Nieważne, że są niepraktyczne, nie?
No właśnie.
No i tutaj warto naprawdę może czasem przeanalizować swoją półkę z grami. No i zobaczyć, że jednak no, są starsze tytuły, które są świetne, a trochę przez tą falę nowości, no trzeba powiedzieć wprost, zapomniane. No bo tak to trochę jest, nie?
No bo zobacz, jest coś takiego, że masz przykładowo nową grę, którą kupiłeś niedawno. Kupiłeś, bo ci się podobała i tematyka jest taka, że raz na kiedy możesz w nią zagrać.
Mhm.
Ale znowu masz takie gry, które lubisz grać często. I teraz, gdy masz nie za dużo czasu i jak już masz ten czas, to chcesz coś zagrać, to grasz w to, co najbardziej chcesz, co najbardziej lubisz, a niekoniecznie w ten tytuł, który jest taki rezerwowy, nie?
No musisz zdecydować. Tak, że w sumie może kiedyś bym ją wyciągnął, bo w sumie ciekawa tematyka, może nie konkretnie trafia w moje gusta, ale z drugiej strony jak będzie na półce, to już masz wizję, że o, z tymi osobami to zagram i tak dalej, a potem się okazuje, że nigdy nie zagrałeś z tymi osobami.
I nagle właśnie wychodzi, że no. Czyli w zasadzie brak czasu determinuje to, że nowe gry często leżą na półkach, więc też warto się zastanowić,
Właśnie. O, dokładnie, dokładnie.
ile czasu poświęcamy na to, że mamy, żeby grać w ogóle w gry, nie?
Albo ile tego czasu mam w ogóle, nie? A. Zobacz, w ogóle mówiąc o tej takiej pogoni za nowościami, jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Trochę pułapką jest właśnie to, że nie ma już słabych gier. Takich, wiesz, takich, mówimy o takich słabych, takich totalnych, wiesz, krakach, nie? Takich, no nie, tak, szmira totalna.
Szmir.
Takich gier już nie ma. I zobacz, i to jest też trochę problem, bo gier dobrych, a nawet bardzo dobrych, w które przyjemnie mi się grało raz czy drugi, gdybyśmy to wrzucili do pudełka z takimi grami, do takiego worka, to tam są setki takich gier.
Mhm.
Natomiast kiedyś mówiliśmy, że gry są słabe i gry są dobre. Dzisiaj mówimy, że są gry dobre i są gry wybitne.
Tak jakby przeszło to na półkę wyżej, ale z drugiej strony działa to dokładnie na tej samej zasadzie.
Wyższy level.
Wtedy nie grałem w te słabe gry, bo one były słabe i miałem gry dobre, a dzisiaj nie gram za bardzo w gry dobre, bo mam gry wybitne. Albo gry, które mnie konkretnie podpasowały i ja je bardzo lubię, nie? No bo zobacz, no oczywiście są tytuły, które jak ktoś kupi i one mu siądą, to on będzie w nie grał.
No tak jest.
I to mogą być nawet stare tytuły. Nie wiem, Wojna o Pierścień, Rebelia, Descent, czy jakieś klasyki nawet gier euro. No nie wiem, nawet taka gra jak Osadnicy z Catanu, tak? Czy teraz zobacz, wypuszczona przez portal gra Die Macher, gra, która ma swoje lata, ale jest grą wybitną. I te gry sobie poradzą. Ale coraz częściej mamy w tych nowościach gry, które są właśnie dobre, czyli takie jak większość gier, nie? I nie są wybitne i nigdy nie będą grami wybitnymi, tylko są grami dobrymi, fajnie się w nie gra i wszystko super. Tylko że one znowu wylądują na półce właśnie z tą taką etykietą, że nie no, fajna gra. I to jest największy problem tego, nie? Że ona jest fajna. No ale tych fajnych ja mam większość, nie? No bo tak to dzisiaj wygląda, dokładnie, nie?
100 fajnych,
Więc
20 wybitnych, no i co?
no i jak masz chwilę czasu, to sięgasz po tą wybitną, w którą uwielbiasz grać.
Wybitnych.
Mówiąc wybitna, mam na myśli wybitna dla ciebie, nie? No i to jest znowu taki kolejna rzecz, która dla mnie powinna nas trochę ostudzić te emocje i właśnie podejść na chłodno do tego, bo często my właśnie kupujemy te nowości pod wpływem emocji. Ja chcę ją mieć, bo jest nowa. Chcę ją mieć, bo jest fajna. Chcę ją mieć, bo tu świetne zdjęcia. A tak naprawdę zadaj sobie pytanie, czy chcę ją mieć, bo chcę w nią zagrać.
No właśnie, czy ona będzie, czy ona u mnie ruszy ze startu od razu w rozgrywkę, czy będzie chwilę czekać, bo jak,
Czy będzie grana. Dokładnie. Czy właśnie, czy pójdzie do tej kategorii, że aha, mam taką ekipę, że z nimi to widzę, żebym w ten tytuł zagrał. Czyli ogólnie nie zamierzasz w nią grać od razu, nie? No, tylko że no zagrasz za jakiś czas, nie? No i to jest dla mnie ten właśnie trochę problem z tym pędem za nowościami, nie? My często je chcemy, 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 a tak naprawdę to nie do końca po to, żeby w nie grać, nie? Tylko oczywiście znów mówię, no nie chcemy tu uogólniać, bo są ludzie, którzy kupują, grają i tyle, nie?
żeby mieć
Ale naprawdę ostatnio widzę taką tendencję. Zresztą, tak jak wspomnieliśmy, tych gier naprawdę wychodzi mnóstwo. Co miesiąc jest jakaś premiera, ba, jedna, kilka premier, kilka zapowiedzi, na kilka nowości się czeka. I to mówimy tylko o Polsce, bo gdybyśmy spojrzeli przez pryzmat, nie wiem, świata czy chociaż Europy, no to są Dziesiątki premier w miesiącu, nowych gier, albo jakiś...
świata.
I w ogóle zobacz, przez te nowości też trochę, może nawet nie przez nowości, przez ten pęd za nowościami, my trochę wpadamy w taką pułapkę, że często pojawiają się gry, które nie są wcale nowościami. To jest, na przykład wychodzi polska edycja gry, albo dodruk, albo jakaś wersja gry.
Mhm.
Ale w tym pędzie nowości mnóstwo ludzi w ogóle nawet nie wie o tym, że ta gra to już ma swoje lata. Świetnym przykładem <laughs> jest teraz jedna z gier, która mnie ostatnio mocno zastanowiła. Może tutaj nie będę mówił, jakie wydawnictwo, ani jaka gra, bo to nie chodzi o to, żeby tam coś komuś wypominać. Zresztą ta gra jest naprawdę dobrą grą. Ale gdzie nie ostatnio nie spojrzałem, to widziałem wszędzie tą grę, wszędzie zdjęcia, ludzie wrzucali, doszło, już doszło, już mam.
Już jest.
A ta gra to była gra, która ma no, 7 lat. No od 7 lat, premierę miała 7 lat temu, tak? A trochę zaczęło się robić takie, wiesz, jakby dla ludzi to była jakaś nowość, nie? A to nie jest gra wybitna, to jest dobra gra, tak jak mówimy. Natomiast znów ten pęd, mam wrażenie, spowodował, że ludzie nawet nie za bardzo myślą o tym, że to jest tytuł, który po prostu już był i mnóstwo ludzi w niego grało i...
Jestem ciekawy, o czym mówisz.
Opowiem ci potem, o czym <laughs> mówię. Bo mówię, nie chcę tutaj wspominać, bo mówię, ani nie chcę jakoś uderzać w wydawnictwo, ani nie chcę uderzać w tytuł, bo i wydawnictwo jest fajne i super, że tą grę wpuścili, że ta gra się znowu pojawiła. Ale i ta gra jest dobra, fajna i ona, okej, jest świetna, może dla niektórych ludzi jest wybitna, tylko że mam wrażenie, że właśnie trochę taki w tym pędzie to wyszło, że to jakaś w ogóle mega nowość jest, nie? A to jest po prostu gra, która no...
A tu, że tak powiem, odgrzany kotlet, tak?
Już trochę tak to wygląda, nie?
Aha. No rozumiem.
No i mówię, warto tutaj przemyśleć, czy naprawdę warto te wszystkie nowości mieć, czy warto za wszelką cenę te gry kupować. Oczywiście, jeśli będziesz grał, super, no po to te gry są, po to wydawnictwa te gry wydają i my się bardzo cieszymy. Zresztą my sami dużo tych nowości ogrywamy, chociażby po to, żeby je zaprezentować. Ale warto naprawdę może trochę przystopować i spojrzeć na półkę, bo jest mnóstwo świetnych starych gier. Trochę przez ten pęd za nowościami zapomnianych. No bo słuchajcie, no prosty eksperyment.
Wlewamy Domestos do wody.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję oczywiście.
Wrzucamy mentosy do Coca-Coli.
No.
<laughs> Nie, słuchajcie, jeśli macie w swojej półce, w swojej kolekcji gier taką grę jak wspomniani już tutaj chociażby Osadnicy z Catanu, Więc rozumiem, że jeśli macie ją na swojej półce, no to czymś was ta gra urzekła.
I czytajcie, co wyszło.
Może była pierwszą waszą grą, w którą graliście, może ją lubicie. A to zastanówcie się teraz, kiedy ostatnio graliście w Osadników z Catanu? Kiedy ostatnio ta gra wylądowała na waszym stole?
Pytanie nie jest podchwytliwe.
A z drugiej strony zastanówcie się, ile wylądowało gier na waszym stole, które nie zrobiły na was takiego wrażenia, jak chociażby ci Osadnicy z Catanu. Albo kiedy ostatnio rzuciliście na stół swoją ulubioną grę, którą być może macie, a która nie jest najświeższa, <laughs> tak, że tak powiem. Warto spojrzeć w tą stronę. Jest naprawdę mnóstwo wybitnych gier sprzed lat, nie jakichś bardzo starych, ze świetnymi mechanikami, które leżą gdzieś tam u nas na półkach, a my ciągle sięgamy po nowości, które często mechanicznie wyglądają tak samo. No i w nie gramy albo chcemy je mieć, a tam gdzieś leży jakaś gra, która płacze za nami, bo dawno na stole nie było. No i właśnie o tym chcieliśmy trochę dzisiaj w tym odcinku porozmawiać. Macie życzenie, napiszcie, co wy o tym myślicie, albo jaką grę macie, lubicie, a dawno żeście w nią nie grali. Ciekawi jesteśmy, co macie w swoich kolekcjach.
Nie, jeszcze nie wiem, czy dodałeś, że to jest odcinek z drogi, bo właśnie słychać zmiany gruntu.
Aha, słychać. No, ostatnio dużo tych odcinków z drogi, bo tak się poskładała sytuacja, <laughs> także Radio Planszówki w trasie, pozdrawiamy i tak dalej, nie? Słuchajcie, bardzo dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Piszcie, co o tym myślicie, podyskutujemy, porozmawiamy, może się wspólnie czegoś od siebie nauczymy i przypomnimy sobie stare, dobre tytuły.
Tak.
No to co? Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.
Cześć, cześć.